Cześć, dzień dobry, witamy Was. Drugi film o testowaniu sprzętu turystycznego. Zmieniamy sprzęt na nową generację. 2015, słuchajcie, to podobno był rok, gdzie ludzie dawali każde pieniądze za śnieg. A my proszę, jesteśmy w Beskidzie Niskim, piękne okoliczności przyrody, musieliśmy się nawet schować w jakieś tutaj bardziej do lasu, bo śnieg pada wspaniały. W poprzednim odcinku testowaliśmy maszynkę Optimus Vega, absolutnie fantastyczny przyrząd do gotowania, do tego, żeby było ciepełko. Natomiast teraz zajmiemy się testowaniem garnków, czyli tego, w czym będziemy gotować oraz tego, na czym będziemy podawać nasze górskie dania. Do wyboru naszego sprzętu turystycznego posiłkujemy się stroną firmy Raven, która importuje wiele fantastycznych marek. Między innymi znaleźliśmy tam, słuchajcie, firmę GSI Outdoors, która specjalizuje się właśnie w sprzęcie do przechowywania żywności, do gotowania, do jedzenia. Mamy dość specjalne wymagania, ponieważ jako też fotografowie chcemy, żeby to nie tylko było praktyczne, ale słuchajcie, żeby też było ładne. I właśnie sprzęt firmy GSI po prostu nas urzekł tym, że jest to przede wszystkim bardzo przemyślane rozwiązanie, a dodatkowo jeszcze to wszystko jest po prostu piękne. Słuchajcie, my mamy wymagania dość specyficzne, ponieważ zawsze chodzimy w czwórkę, a cztery osoby to znaczy, że tego sprzętu jest dość dużo. Założenie jest takie, żeby jednocześnie też po ugotowaniu zupy mieć szybko ugotowaną, nie wiem, wodę na herbatę. W związku z tym potrzebujemy tych naczyń, no też nie jedno. No, co innego jest, kiedy idzie się samemu gdzieś na jakąś górską wyrypę, co innego jednak w momencie, kiedy mamy jeszcze ze sobą po prostu młodych ludzi. No to co? No to robi się dużo tych naczyń. A czy to jest dużo na cztery osoby? No, powiem, że nie. Kiedy zobaczyłem spis tego, co znajduje się w tej zgrabnej paczuszce, troszkę byłem zszokowany i trochę nie dawałem wiary, że to przede wszystkim też będzie odpowiedniej pojemności dla czterech osób, bo to jest bardzo ważne. Można zrobić malutkie naczynka, ale no, będą niepraktyczne. A to proszę, małe dla czterech osób i jeszcze parametry znakomite. Słuchajcie, no, chcę gotować, ale nam już wszystko tutaj zasypało. Ja proszę kierownika planu, żeby przyszedł nam tutaj pomógł. Kobieta, grizzly, niedźwiedź przyszedł. Słuchajcie, no Beskid Niski, naprawdę, to jest coś niesamowitego.
Możemy gotować. Zobaczmy w takim razie, co jest w tym opakowaniu. No, słuchajcie, pierwsze otwieramy pokrowiec i wyciągamy. Co to jest? Patelenka. Bardzo dobrze. Mamy patelnię. Mamy pokrywki. Pokrywki absolutnie fantastyczne, bo słuchajcie, to jest taki nieśliski plastik, odporny na wysokie temperatury, z uszczelką silikonową, ze składaną rączką. Gdyby nawet jeszcze był ktoś tak wrażliwy, że po prostu no, musi mieć coś do podnoszenia, to ma. A tu, mam nadzieję, że to będzie widać, jest durszlak. Tak, jeżeli gotujemy makaron, chcemy odcedzić wodę, wystarczy przytrzymać, ale tu pokażemy, przytrzymać pokrywkę i odcedzić. Dobra. Mamy drugą pokrywkę, to sugeruje, że będziemy mieli dwie menażki. Mamy przepiękne kubeczki. Mamy menażki 2 i 3 litrową. Pomiędzy nimi schowane 4 talerze i duża menażka. Czego brakuje jeszcze? Brakuje. O, mamy. Brakuje magicznego uchwytu. Słuchajcie, no są różne, różne metody stosowania uchwytów. Z reguły są kiepskie. Tutaj akurat wyjątkowo nie mam za bardzo do czego się przyczepić. Po pierwsze, otwiera się tak, że jest długi i wygodny. Po drugie, ma blokadę, czyli jeżeli już zapnę go do menażki, to no nie ma szansy, żeby to się cokolwiek wypięło podczas podnoszenia, przenoszenia, przelewania. Bardzo, bardzo, bardzo stabilny uchwycik. Skompletujmy w takim razie, jak to wszystko wygląda. No i słuchajcie, czego tu brakuje? Czego tu brakuje? Misek. Tak, to jest, słuchajcie, problem tego zestawu, że brakuje misek. Ale czy na pewno brakuje misek? To jest niemożliwe, żeby tak przemyślany zestaw nie został wyposażony w miseczki. No bo tak, mamy płaskie talerze, ale taką zupkę wyprawową, przysłowiową chińską, w czym byśmy zrobili? Oczywiście w miseczce. Czary mary.
Wystarczy, no może żeby było wygodniej, otworzyć pokrywkę. Te pokrywki są takie, żeby nawet jak się nam przewróci gdzieś kubeczek, to żebyśmy po prostu nie stracili od razu całości. Tutaj są dwa otwory do picia. To jest jednocześnie kubek, który nie parzy. Czyli może to być albo jako kubek termiczny, trzyma chłodek ze źródlanej wody z potoku, albo trzyma ciepło zupki zimą. Natomiast uwaga, teraz magia. Tada! Dwa w jednym. To jest nasza miseczka, to jest kubek. No, jak dla mnie absolutnie genialne rozwiązanie. Słuchajcie, czas może w takim razie, żeby w ogóle rozłożyć wszystko i pokazać po kolei. Czyli tak, mamy magiczne kubki, które jednocześnie są miseczkami. Zwróćcie uwagę na fantastyczny kod kolorystyczny. Tutaj nikt nie pomyli się i... O! To tutaj. Tu się naprawdę nikt nie pomyli. Też ważne, że to wszystko jest dobrze spasowane. To jest tak, że nie trzeba jakiejś szaleńczej siły, żeby to wyjmować jedno z drugiego. Tu zresztą zawsze są takie ząbki, które po prostu pomagają. Pyk, otwieramy, wyciągamy. Naprawdę, znaczy powiem tak, na zdjęciu w internecie wyglądało to wszystko pięknie, natomiast jak się wzięło do ręki, to absolutnie bajka. Gdzie ja to mogę te talerze, słuchajcie, rozłożyć? To jest nasz zestaw. Co by się jeszcze przydało do tego? Przydałaby się no, coś przede wszystkim na wodę. Oczywiście można nosić w pustej butelce po wodzie mineralnej, ale skoro mamy taki ładny zestaw, to dlaczego nie mieć też ładnej butelki na wodę? Firma GSI Outdoors również o to zadbała. Butelki, które puste praktycznie w ogóle nie ważą. One są z takiego twardego, fajnego tworzywa zrobione. Żeby się to wszystko lepiej jeszcze trzymało, jak jest mróz i nie chcemy zdejmować rękawiczek, albo nie wiem, jest błoto latem i mamy śliskie ręce, to tutaj są takie wkładeczki silikonowe. Te butelki są w bardzo różnych kształtach, od takich dla wielbicieli reggae music, aż po taki wariant bardziej troszkę barwy ochronne. Jest podziałeczka, jest to, co jest jeszcze najważniejsze, żeby szybko nabrać wodę z potoku, szeroki wlew, no i przede wszystkim, żeby nie pogubić jeszcze poszczególnych elementów. Tu jeszcze jest taka dodatkowa wkładeczka, że jeżeli chcemy się napić z takiej butelki, a nie chcemy po prostu pić z takiego dużej dziury, to jest taka wkładka, gdzie znowu mamy, podobnie jak w naszych magicznych kubeczkach, dwa otwory małe do picia. Słuchajcie, jeszcze jedna cecha taka z dziedziny bardzo praktycznej, jeżeli chodzi o ten zestaw menażek. Przy okazji naszej maszynki wspominałem o stabilności, czyli że jak stawiamy menażkę, to mamy stabilność tutaj, ponieważ to jest niska maszynka, ale w samych menażkach tutaj mamy jeszcze takie ryflowane dno, czyli naprawdę to są ostre ząbki. No, z jednej strony oczywiście powoduje to, że menażka nie jeździ nam na kuchence, ale też jednocześnie zwiększa troszkę powierzchnię styku płomienia z metalem. Dzięki temu wszystko gotuje się szybciej. I jeszcze coś znowu o praktycznym zastosowaniu akurat tych menażek. Słuchajcie, wnętrze jest pokryte teflonem. No, wystarczy po prostu, jeżeli nie mamy wody, przejechać czyściutkie. Słuchajcie, stabilność jak na śniegu, nie ma się do czego przyczepić. No, jeżeli nalaliśmy już wodę do menażki, to naprawdę zestaw jest fantastyczny. Jeżeli chodzi o znowu o to, co no właściwie każdego chyba, kto wędrował w górach, spotkało, czyli utrata tego, co już praktycznie było ugotowane. Możemy dodać gazu. No i mamy 3,5 minuty. Para leci, chyba się zaraz woda zagotuje. No ale chyba nie o taką parę chodzi.
Słuchajcie, wygląda to, że się już wszystko tutaj nam zagotowało. Zobaczcie, trzymam rękę na... O rany, parowóz zrobiłem. Trzymam na gotującej się wodzie, można powiedzieć. W akceptowalny sposób chłodna pokrywka, ale jak ktoś ma delikatniejsze dłonie, to proszę bardzo, trzymaczek. No i mamy zagotowaną wodę. Szybciutko wyłączamy i robimy. Przypominam, magiczny kubek, który tutaj ma też bardzo przyjemną osłonę. Zamieniamy z użyciem miseczki w kubek termiczny i zalewamy. To będzie najpierw będzie herbatka dla Ani.
Już.
Dobra, proszę bardzo. Proszę bardzo.
Nie ma to jak ciepła herbatka.
Nie ma to jak ciepła herbatka, mus, słodka chwila i cokolwiek sobie gdzieś tam na szlaku w górach wymyślimy. Myślę, że to taki dobry początek z GSI Outdoors naczyniami i no i cóż,
Miłego dnia.
miłego dnia. A ludzie podobno w 2015 śniegu szukali.
Naprawdę nie wiem. Tutaj.
Niesamowite, naprawdę nie wiem.
Myślę, że musimy wziąć zaraz łopatę, żeby wykopać drogę do domku.
No właśnie.
Łopata jest tam w bunkrze. Nie, przyniosłem.